Wielkanocny poziom! Witam wszystkie byczki z tej strony. No nikt inny jak Adrian Clarson, no przecież chyba wiedziałeś, w co klikasz, no nie? Mamy Wielkanoc, mamy weekendzik, mamy wielkanocne jaja Scary Teachera, więc no słuchajcie, tam macie komentarz, tam macie lajka, a tutaj macie subskrypcję jeszcze. No generalnie nie ma na co czekać. Lecimy na pełnej!
Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year. <laughs>
Nadziała jajka jakąś zieloną mazią. Jakimś slime'em, z jakimś glutem je nadziała. Ona chce nas sprankować? Babcia chce nas sprankować? Chyba ją... Nie no, chyba oszalała generalnie, no. Przecież my tutaj jesteśmy tymi królami, co jest nie tak? Ej, wiecie co, teraz mam ochotę sprawdzić jedną rzecz. Bo zrobiłem ostatnio ten trik z drabinami w tym Scary Strangerze. Jestem ciekaw, czy coś takiego będzie działać tutaj. Co prawda może nie uda mi się o basen oprzeć tej drabiny, ale może tam z tyłu domu coś się uda ogarnąć? Zobaczymy, może jakiś nowy wymiar odkryję? Może uda mi się dojść do jakiegoś tajnego, sekretnego pokoju deweloperów, którego nikt nie powinien zobaczyć? Kto wie, kto wie, kto wie. Przekonajmy się, przekonajmy się, drabino, chodź tutaj. I dalej jestem za petycją, żeby więcej drabin dodali. Jeszcze jedną na przykład chociaż. Jakaś jedna ukryta drabina, żeby jeszcze była. To by było cudowne, nie powiem. Cudowne. Dobra. Gdzie będzie najlepsze miejsce? Ten dach zawsze miał tutaj taki inny kolor? Czy to jest coś nowego? Może zawsze miał? No takie się podejrzane wydaje. Dobra, tutaj jest chyba najbliżej ściana. Kurczę, daleko trochę jest ta ściana, wam powiem. A może basen jest bliżej jednak? O, basen jest chyba bliżej. Dobra, spróbujmy z basenem, dobra, co mi szkodzi, dobra. Nie no, trochę daleko jest, trochę daleko jest, ale drabina tam tak upadła idealnie. To może nie z dachu, tylko może po prostu na basen dało się radę wejść tutaj też. Zobaczmy, zobaczmy szybko jeszcze. I hej, ho! Dobra, dobra, próba teraz generalna, pierwsza, numer 1. Okej, co się stało? Jestem pod drabinami. Babciu, jak nie wiem, czy jak nie skoczę, to czy się nie zawalę. Ale fajnie by było, żeby tak się nie stało. Dobra, ja chcę iść do góry, do góry chcę iść. Nie obchodzi mnie, co się dzieje, chcę do góry iść. No proszę. O nie! Jestem! Udało mi się na kolejny basen wejść! Jestem i co teraz, babciu? Pływasz dookoła mnie jak jakiś rekin.
A mogę drabinę tutaj wziąć? Ty, byłoby super, nie? Jakbym mógł jeszcze drabinę podnieść. Ej, ty, co się stanie? Dobra. Co się stanie, kiedy Adrian położy drabinę? Tutaj. Na przykład, nie wiem, dajmy odpowiedź. Co się może stać? Wyleci w kosmos. Po prostu drabina poleci w kosmos, gdzieś tam spadnie, nie wiem, zniknie, generalnie, no wyleci w kosmos, nauczy się latać. Odpowiedź druga, spadnie na sam dół basenu. Wydaje mi się, że to jest taka opcja może się zdarzyć, jak najbardziej. Odpowiedź trzecia. Jak coś mi przyjdzie na myśl, to jeszcze macie tu odpowiedź trzecią i czwartą. Albo możecie napisać swoją w komentarzu, co myśleliście, bo może już nawet wiecie. Kto wie, kto wie, dobra. Uwaga, puszczamy. Babciu, patrzysz się, gdzie jesteś tutaj, dobra. Puszczamy. 3, 4. Po prostu się położyła. Dobra, okej, dobra, okej. Myślałem, że spadnie, to be honest. Znaczy, myślałem, że ją wystrzeli w kosmos. Ale tak się nie stało, dobra, dobra, okej. Szanuję cię, drabino, szanuję. A co się stanie, jak cię położę teraz? A mogę tutaj w ogóle pójść? Nie, tam na pewno będę mógł przejść chyba. A ja co się stanie, jak tak zrobię? O! O! Ciekawe, jak daleko jest ta ściana. <laughs> Babcia tam cały czas... O nie, drabina się zawala. A!
I will get you now, rats, and skin you alive!
Drabino, jak mogłaś mnie zdradzić? Jak mogłaś to zrobić? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Raz się uporać z tam wejściem na ścianę. Jeszcze tylko raz się spróbujemy. Raz. Ostatnia próba. Jak się nie uda, no to przechodzimy tutaj do faktycznej gry. Zobaczymy, co się dzieje. Ale wiecie, ja zawsze lubię na starcie poeksperymentować troszeczkę. Wiecie, jak to jest, nie? Ale dobra, wiemy już, że możemy... Bo tak, tutaj normalnie mogę wejść, tak? Mogę na płot wejść? Nie, nie mogę. Ale na basen mogę sobie wejść. O tak normalnie, nie? O. No i jestem normalnie na basenie, dobra. Czyli mogę wziąć tą drabinę. Tutaj mogę normalnie spaść chyba. Bo tutaj, o, dobra, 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 to będę już wiedzieć, dobra. Położę sobie drabinę, żeby wiedzieć, o. Tutaj cały plan mam już przygotowany normalnie w mojej głowie małej, taki wiecie, na szybko. Cały plan jest przygotowany już, dobra. Mogę sobie tak zrobić, o. O. Dobra, i... Boże, aż się uderzyłem, dobra, dobra. Dobra, drabina się opiera gdzieś tutaj, więc mogę gdzieś tak położyć drabinę? Okej, wygląda legitnie, to tak jak drabina powinna wyglądać. I teraz kolejna drabina. O nie, ona znowu spada. Kurczę, jak na niej tak stoję, to ona spada cały czas pod moim ciężarem. No nie jest to najlepsza, nie jest to najlepsza rzecz, że ona spada pod moim ciężarem, nie powiem. Może uda się to szybko zrobić na przykład. No, o Boże, jak widzicie, jak daleko byłem? <laughs> No nie powiecie? Nie powiecie, że to śmiesznie nie wygląda.
Czekajcie. Ja tutaj muszę podejść. To jest moc tutaj easter eggów, o. Wielkanocna moc. Wielkanocna potęga. Latające drabiny grozy. Przynoszą jajka i są naszym najlepszą ostoją radości i pokoju na świecie. Przynoszą prezenty i jajka, którego nie mam, bo już gdzieś wyrzuciłem i zgubiłem je. Ale cóż, no. Bądźcie tam drabiny. Już nie mogę ich nawet generalnie, <laughs> nie mogę nawet po nie pójść, jakbym chciał, bo nie mam drabiny, żeby wejść na górę. Chyba żebym mógł poskoczyć po nią. Ale nie, nie mogę, absolutnie nie mogę nawet. Nie mogę tak głowy wysoko podnieść, bo jestem małą świnią, która nie może w niebo patrzeć. No i nie mogę tutaj wziąć, więc te drabiny autentycznie już tutaj na zawsze muszą zostać. Dobra, a my czas przejść tutaj do levela i podnieść słuchawkę, bo mi gdzieś wypadła, nie wiem czemu. Jak zwykle mam odwiecznie ten sam problem. Drabiny nam przynoszą szczęście i dary Boga drabinowego, a my idziemy dalej generalnie. My idziemy dalej. Chryste, panie, wielkie jaja, co jest? Co to za wielkie kloce są? Mogę coś tu kliknąć? Nie, nie, one po prostu sobie na razie stoją, dobra. Powiem wam, nie wiem, co można z tymi jajami zrobić. O, tu jest jeszcze więcej jajek. O, halo, halo. Halo, halo jaja, co jest tutaj z wami? O, tutaj są te slimy. Co to jest? Ty, a to autentycznie jest slime, ale beka, nawet nie zmyśliłem. Tu jest nawet napisane slime. Widzicie na dole tutaj takie malutkie slime jest. Trochę ucięte, ale jest. Ej, babciu, no weź, mam cię rzucić slime'em? Mam cię oslajmować? Masz. Dobra, nie przejęła się, nie przejęła się kompletnie tym. Dobra, dobra, babciu. Już wiemy, że slime cię nie budzi, nie, nic ci nie robi. Czy ona mnie dogoni? Czuję jej oddech na plecach po prostu. O, dobra, dobra, przestała. Uf, dobra, dobra, dobra. Ja tam, babciu, muszę jeszcze trochę dalej przejrzeć, co ty tam masz, bo takie wydaje się ciekawe tam to tam coś jeszcze muszę zrobić na pewno. A tam się babcia kitra. Macie tutaj babcię kartoflankę w swoim naturalnym otoczeniu. Poluje na małych tutaj rozrabiaków, dzieci Adriany Clarsony i inne jakieś werki, aferki. Ale kiedy babcia nie patrzy, to tak naprawdę patrzy, bo ona zawsze patrzy. Więc zamkniemy drzwi. Niech się oddali, niech poczuje, że jest bezpieczna w swoim tutaj okolicach. I potem ukradkiem pójdziemy pod, zakradniemy się idealnie pod bestią. Dobra, i możemy iść dalej. Dobra, co tu się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Czy ja mogę coś tu zrobić? Nie. Ej, babciu nie goni, ja nie słychać jej. Boże, babciu, nie wydałaś z siebie dźwięku gonienia i prawie się na to nabrałem. Bo idziemy do góry, uciekamy tajnym przejściem.
You, you little rascal!
Dobra, ale wydaje mi się, że z tym slime'em jeszcze coś muszę zrobić. Nie wiem co, Boże, jak <laughs> te drabiny majestatycznie wyglądają. <laughs> To jest niesamowite, naprawdę, niesamowite. Doprawdy, doprawdy niesamowite. Dobra, co my mamy? Babciu, no czemu ty za mną idziesz cały czas? No co jest? Nie możesz sobie pobyć tam gdzieś chwilę sama? Ja bym tu chciał pokoje przejrzeć i zobaczyć, czy nie ma czegoś nowego, no.
I will punish you, you little rascal!
Możesz się już, wiesz, tam zająć swoimi jajcami jakimiś? Chciałeś podobno jakiegoś pranka robić, a nic nie robisz. Chodzisz tylko i mnie szukasz, co jest? Mogę gdzieś tutaj coś znaleźć, cokolwiek jeszcze do pomocy? Nie mogę zamówić czegoś? O, może mogę? Nie, nie mogę, dobra, udaję. Ale czy ten... Tego nożyka tu nie było chyba zawsze, nie? O, właśnie, właśnie. O, tak, coś się tutaj tak... Ten napis, Boże, słuchawko, nie! Prawie na ziemię upadła. Nie wiem, czemu one cały czas wypadają mi. Wciskam je zawsze na pełne, a one dalej wypadają. Mogę je rozciąć na przykład? Nie wiem, coś zrobić? O, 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 o. Wyciąłem. Mogę je nafaszerować slime'em na przykład? O, jest. Dobra, i co dalej? I co dalej? Nie wiem, mam tam coś jeszcze wlać? Nie wiem, na przykład jakiś sos? Nie, no nie wiem, coś mam jeszcze dodać? Nie wiem, cokolwiek? Nie wiem, ketchup? Z ketchupem jajka? Nie wiem, jakieś trochę fujka, ale nie wiem. Nie wiem w ogóle, czy miałem te zielone robić, może miałem jakieś inne robić. Pewnie zaraz się okaże, że miałem robić na przykład w fioletowym albo w tym drugim, nie wiem, jakie tam były kolory w sumie już. O, ciasto, ciasta nigdy nie pogardzę, dobra, elo. Jajka, ciastko. Dobra, czy my tutaj coś jeszcze mamy? Tutaj, nie wiem, ta piłę wezmę. Zobaczmy, czy piłą mogę to rozkroić. Może muszę każde rozkroić czymś innym i tam wlać coś. To by miało sens, tylko jak te jajka będą takie otwarte, to babcia się raczej połapie, co jest grane, nie? To raczej takie bez sensu chyba. Nie no, piłą nie mogę nic tutaj zrobić, ewidentnie, dobra. Mogę coś tutaj jeszcze wziąć może? Halo? Mogę na przykład tą strzykawę wziąć? Nie wiem, do koszyka mogę coś zajrzeć? Cokolwiek? Babci, gdzie ty jesteś? Okej, nara. O, babciu, nie, jednak nie, dobra, zażartowałem. Jednak nie nara. Jednak biegniesz do mnie na pełnej, dobra, dobra, dobra. Spokój się.
I will make sure you'll never bother me again.
Zbagowały się jej dźwięki, ona nie wydaje kompletnie dźwięków, jak mnie goni. Ale powiem wam, nic tu nie ma generalnie w tym poziomie. Więc idziemy do piwnicy. Ona to dosłownie za mną jest. Nawet było widać, o! Hejka. Go, Boże, goni mnie. O nie, tylko nie tutaj. Tylko nie w kozi róg.
Okej, nie ogarnęła, że tu jestem. Boże, dzięki Bogu, już się bałem. Stąd nie ma wyjścia generalnie za bardzo, więc... No dobra, no to... Mam wrażenie, że cały pokój już przelazłem, znaczy cały level. Że praktycznie w każdym pomieszczeniu chyba byłem, bo całą górę zrobiłem kółko i tutaj... Tak średnio to widzę, no średnio to widzę, panowie, no średnio, panie i panowie, no. Może w szopie coś jeszcze? Ostatnie miejsce to szopa, nie? Jak w szopie nic nie ma, to... No ciężko to widzę, ciężko to widzę. O, coś tu jest, widzę w szopie. Halo, halo. Co to jest? Farba, o proszę, tylko fioletowa to jest. O nie. O nie, nie, nie. Ketchup mogę wywalić, jakiś sos, dobra. Problem jest z tym, że to jest farba fioletowa i mam wrażenie, że przez to, że to jest fioletowa farba, to musiałem fioletowe jajko rozkruć. I coś czuję, że jak teraz to zalepię jajko fioletową farbą, a to było chyba zielone, to nie wyjdzie za dobrze. Nie wyjdzie za dobrze drabiny niestety. Powinienem to pewnie rozpruć, a rozprułem to. I nawet tej farby nie mogę użyć teraz? Myślałem, że będę mógł tutaj pokolorować. Boże, babcia, ty kręcisz się na głowie, Chryste Panie, coś, uspokój się. Boże, no wrzuć tutaj coś. Ej, mogę... A nie, to pewnie mogę po to podnieść, dobra, dobra, to nieważne. Nie mogę tego użyć? No, a może mogę na tych użyć? Może na tych mniejszych? Może babcia ma się pomylić z czymś, nie wiem. Na tych może? No generalnie wam powiem... Nie wiem, mam wrażenie... Babciu, możesz mnie zostawić? Mogę się rzucić na przykład tym? No! O nie, Boże, poleciało krzywo strasznie, nie wiem czemu. O, widzę się na plecach! O Boże, zaciąłem się, ona też się zacięła.
I will make sure you'll never bother me again.
Hej, łap, łap, łap tutaj to. <laughs> No generalnie powiem wam, wydaje mi się, że coś strasznie tutaj zrąbałem, bo... No ewidentnie wydaje mi się przez to, że ta farba jest fioletowa, to trzeba fioletowego użyć. Tak mi się wydaje, bo... No nie wiem, no powinno...
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win. <laughs>
A! Kliknąłem telewizor, mnie złapała!
I will get you now, Carson! Get you alive!
A chciałem sobie z nią pochillować i obejrzeć telewizję. Ostatnie podejście już teraz na pewno. Wiemy chyba wszystko, co robić w sumie. Bo wystarczy chyba tylko teraz... Co, wziąć to. Wziąć, nie wiem, może nożyczki, mogę tym też, może też tymi nożyczkami mogę otworzyć.
Hop, hop. Wątpię raczej, ale może. O, siema, teraz babcia jest w kuchni. To tak średnio bym powiedział, jak jest w kuchni. O nie, moje drabiny się zresetowały. Moje drabiny nie przynoszą mi już szczęścia. Jak mogła moja kompilacja drabin się tutaj rozwalić? Okej, tutaj nożyczki ewidentnie działają. Nie pamiętam, gdzie znalazłem ten skalpelek, ale gdzieś na górze to było. Było gdzieś na górze, więc trzeba się udać. O, na pewno tego potrzebuję, dobra. Tego mogłem normalnie użyć, więc no, to na pewno jest potrzebne. Babciu, nie no co ty, no babciu, kartoflanko.
Stay out of my house, you little brat!
Za dużo w Scary Strangera się nagrałem, myślę, że to jest zaplutek. A to kartoflanka. Każdy wie przecież, nie? No właśnie. Każdy wie, każdy wie. Halo, nożyku, gdzie jesteś? Halo, halo, wiem, że gdzieś tak na wierzchu leżałeś. Na pewno nie w łazience. Halo, babciu, Boże, gdzie ty jesteś? Na dole? No jak ty mnie zobaczyłaś tutaj aż? No co jest? Żartujesz co chyba ze mnie. I co tutaj zagraj, potańcz w swoim ulubionym pokoju. A nie mnie tutaj męczysz jeszcze. Dobra, jest tam w tym pokoju.
Stay out of my house, you little brat!
Gdzie ten nożyk był? O, tu jesteś, nożyku. Dobra, mamy cię, dobra. Dobra, to, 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 to i to. To chyba wszystko, nie? Czymś trzeba zakryć to jeszcze. Bo jak ja robię dziurę, to nie mogłem pomalować tego, bo była dziura po prostu, nie? Nie wiem, czymś muszę to jeszcze zakleić. Jakaś taśma, nie wiem, jakaś, nie wiem. Jakaś papier jest jakiś może, czy coś takiego, no nie wiem. Ale to chyba na dole, bo tutaj na górze to nic nie widzę. Gdzie jest to tajne przejście do kuchni? Halo? Ja bym się chciał tutaj teraz do kuchni przedostać. Chociaż chyba babcia tam idzie, mam wrażenie. Żadnych kartek papieru czy coś nie widziałem, nie? No nie wiem, może z ciasta może mogę... <laughs> Może mogę ciastem to zalepić? Nie no, ciasta są do rzucania tego właśnie, to jest ten problem. Bo tu jest tajne wejście do kuchni. Tu, tamtą tu petarda jest. Halo, otwórzcie, please, dziękuję. Chyba no na pewno mogę to rozciąć, tylko nie wiem. Boję się, że jak nie znajdę tego czegoś do zlepienia, to babcia, wiecie, teraz przyjdzie, zobaczy, że jest rozcięte i powie, o, coś tutaj ktoś coś robił, to na pewno jest coś złego. I pewnie wyjdzie tak właśnie. I tak się skończy moja zabawa, więc fajnie było znaleźć tą jakąś, nie wiem, jakiś papier. Ona to jest na dworzu, mamy tutaj praktycznie całe mieszkanie do znalezienia. Nie wiem, no dobra, idę rozkroić to jajo, zobaczymy, co się stanie. Tylko babcia teraz tu jest. Babciu, please, nie rób tego. No i zrobiłaś to, jak mogłaś.
Stay Out of my house, you little brat!
Nie wchodź tutaj. Nie wchodź, mam kosę. Mam kosę z CS-a i nie zawaham się jej użyć. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zamykamy drzwi. Nie ma nas tutaj. Dobra, dobra. Rozkrajamy na pewno to. O! Boże, babciu, co ci się stało? No właśnie, mam teraz napisane, że muszę się upewnić, że muszę zrobić, żeby jajko nie wyglądało, że coś z nim robiłem. No właśnie, tylko jak to zrobić? Jak to zrobić? Mogę kupić sobie taśmę, mogę sobie pierwszy raz ułatwić życie i sobie kupić taśmę na przykład jakąś? Albo coś, czym mogę... Nie no, potrzebuję czegoś, czym mogę jakoś tak to... tak zalepić. No taśma jest na przykład. Jest coś jeszcze na przykład? Nie wiem. Jakiś papier? Pełno fajnych rzeczy, ale no nie wiem. No deskorolką raczej tego nie zrobię. Nie, no dobra, jedyne co tu widzę jest normalne, to jest taśma. Ułatwmy sobie życie, kupię sobie raz taśmę i zobaczmy, czy to zadziała. Zobaczmy, zobaczmy. Czy to zadziała? No zadziałało i normalnie co? Pęcik, o!
And to top it off, the grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Okej, udało się. Już! Już, po bólu, po problemie. Nawet nie trzeba było taśmy szukać, bo normalnie cały dom przelazłem, nie wiedziałem, nie wiem, gdzie ona miała być jakaś. Bardziej myślałem, że będą chcieli jakiś papier, nie wiecie, albo jakieś inne jajko, żebym tam rozbił, czy coś takiego, ale okej, nie, taśma na wszystko działa przecież, nie, no dobrze wiemy. Dobra, zakończę tutaj na moim basenie z pięknym widokiem na kuchnię. Będę się powoli tutaj opuszczać na dół, aż się zwalę i drabina na mnie zwali.
Oh, I just keep winning at life, don't I?
Dobra.
<laughs>
Co tam masz, babciu? O! Jakiś nowy ziomek, co on tu robi w ogóle? Kto to jest?
Prepare to be amazed. Oh, what is this?
<laughs> Przezroczysta się babcia zrobiła na tym tle. Ale w ogóle co to za nowy ziomek był? Wytyfy. I czemu ona nas... Teraz babcia i ten dziadek Zaplutek w ogóle obok, to tam byli wszystko okej, nie? Nie gonili nas. Teraz każdy był już, wiecie, okej, nie? Było wszystko spoko, okej, wsioryba, nie? Stoimy sobie, bawcie się dzieci. Nagrodę dostaliśmy, więc co no? No co ja mogę wam byczki powiedzieć bardziej, no? No do zobaczenia w następnym odcinku, oby był jeszcze szybciej. Nara!